Czy wiesz, że wojna biologiczna wcale nie jest nowoczesnym wynalazkiem? W tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku, podczas oblężenia Kaffy, Mongołowie użyli najstraszliwszej broni, jaką znali. Janibek Chan wydał rozkaz, który zmienił historię Europy na zawsze. Kiedy Czarna Śmierć zaczęła zabijać jego żołnierzy, nie pochował ich ciał. Zamiast tego kazał je załadować na trebuszesze i wystrzelić za mury miasta. Trupy zarażone dżumą spadały na ulice Kaffy jak deszcz śmierci. Mieszkańcy nie mieli szans. Miasto szybko kapitulowało, ale prawdziwa katastrofa dopiero się zaczęła. Przerażeni kupcy z Genui uciekli statkami do portów śródziemnomorskich. Nieświadomie zabrali ze sobą dżumę. Ta pojedyncza taktyka militarna rozprzestrzeniła czarną śmierć po całej Europie. W ciągu kilku lat zmarła jedna trzecia ludności kontynentu. trzydzieści milionów ludzi zginęło przez jeden rozkaz Mongołów. Jeden oblężenie zmieniło losy cywilizacji na stulecia.